Girls just wanna have fun.
Mnóstwo pytań, a tak niewiele odpowiedzi, więc już przychodzę z tymi odpowiedziami. Ciągle bez przerwy mnie pytacie, dlaczego nie można się do nas umówić na jutro. Otóż na jutro się po prostu nie da. Na wrzesień zapraszamy na afroloki na stelażu. Afroloki na stelażu to są te afroloki, gdzie macie stelaż z włosów waszych naturalnych i na to brajderka szydełkiem naciąga włosy syntetyczne i powinny to wybrać wszystkie z Was, które chcą głębokiej metamorfozy, czyli jesteście blondynkami, chcecie być brunetkami, jesteście blondynkami, chcecie być brunetkami, to Wam gwarantuje głęboką, pełną metamorfozę, możecie mieć zupełnie inne włosy, oczywiście długość i skręt bez znaczenia. Afroloki punktowe to są te afroloki, te, które ja noszę i które tak bardzo lubię. Tutaj jest mały warkoczyk, dopiero do tego są włosy syntetyczne i one są doczepiane bezpośrednio do Waszych włosów naturalnych. Dla kogo są te włosy? Dla tych z Was, które chcą dobrać sobie taki kolor zbliżony do Waszego naturalnego koloru. Ja mam taki mysi blondzik, jak widzicie, z natury i do tego dobrałam takie piękne arielki, które dają rozjaśnienie, ponieważ mają jasne końce, są długie przede wszystkim, tak jak chciałam, i mogę je oczywiście spinać, bo też Was to bardzo interesuje za każdym razem, ale te warkocze będą widoczne. To wygląda bardzo ładnie, ale dla tych z Was, które są nieco odważniejsze, nie boją się pokazywać tego, że to są włosy syntetyczne i są zdecydowane na to, żeby afroloki były spójne z Waszymi włosami naturalnymi. Oczywiście też przy pomocy warkoczyków możemy założyć zupełnie inny kolor afroloków, ale trzeba się liczyć z tym, że to będzie mocno widoczne. Wszystko zależy tak naprawdę od Was. I na afroloki punktowe zapraszamy jeszcze w sierpniu, dziewczyny. Pamiętajcie też o tym, że wszystkie afroloki u nas kosztują 1000 zł i obowiązuje zadatek. Bez zadatku nikt nie jedzie dalej. To znaczy ten zadatek gwarantuje nam to, że Wy będziecie, a dla Was też jest bezpieczeństwem, że my będziemy na pewno. Pamiętajcie, że to są usługi mobilne, czyli dojeżdżamy do Was, startujemy z Płocka. I do zobaczenia.